Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza i dziś będzie kolejny film z cyklu Wybierz kartę. Dziś będziemy sobie odpowiadać na pytanie, jakie ukryte zamiary i pragnienia ma osoba, o której myślisz. Także nie przedłużając, zaczynamy. Dziś będą cztery grupy kart, także każdy niech sobie wybierze grupę kart, która najbardziej do niego przemawia. Już zaczynamy. Pierwsza grupa, druga, trzecia, czwarta. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta. Teraz proszę wybrać grupę kart, która najbardziej do Ciebie przemawia. Zadaj sobie w myślach pytanie, co osoba, o której myślisz, jakie ma ukryte zamiary i pragnienia względem Ciebie. Także jeżeli już wybraliście, to zaczynamy. Zaczynamy czytanie. Ukryte zamiary i pragnienia dla osób, które wybrały kartę grupę kart numer 1. Tutaj ewidentnie karty pokazują, że dana osoba ma ochotę przez jakiś czas po prostu oddalić się od Ciebie. Mam też wrażenie, że osoba, o której w tym momencie pomyślałaś czy pomyślałeś, tak jakby coś przeciągała, żeby dana sytuacja wyszła na jej korzyść i tak naprawdę i tak mimo wszystko oddali się od Ciebie. Także jeżeli jesteś w jakimś stałym związku, liczysz na deklarację drugiej osoby, to ta osoba robi wszystko tak naprawdę, żeby od Ciebie w najbliższym czasie odejść. Wszystko, co mówi, wszystko, jak się zachowuje, to jest tylko takie granie na zwłokę. A mimo wszystko to ta osoba gdzieś tam w duchu, w skrycie ma ochotę jak najszybciej oddalić się od Ciebie. Teraz sprawdźmy drugą grupę kart. Co tutaj karty pokazały.
Ok. Tutaj, jeżeli chodzi o Waszą sytuację, mam wrażenie, że ta osoba tak naprawdę chce być bardzo blisko Was, ale też z jakiegoś względu zachowuje się tak jakby, w cudzysłowie oczywiście, była Waszym ojcem, Waszym takim mentorem, taką osobą, która Wam zawsze pomoże, doradzi. Być może nawet podobacie się tej osobie, ale z jakiegoś względu nie możecie razem być. Ta osoba chce Wam pomagać, chce być zawsze blisko Was, chce o Was dbać, ale też z drugiej strony ma taką skrytą nadzieję, że Wasza relacja przerodzi się w coś innego, bo tu też mamy kartę śmierci, tak jakby miała ochotę na inny rodzaj Waszej znajomości, ale mimo wszystko z jakiegoś względu no nie jest po prostu w stanie Wam o tym głośno powiedzieć. Także teraz sprawdźmy grupę kart numer 3. Tutaj karty pokazują, nie wiem, czy jeżeli jesteście na przykład w stałym związku, mam wrażenie, że osoba, o której w tym momencie pomyślałeś czy pomyślałaś, ma ochotę na tak zwany skok w bok, z tego względu, że tutaj mamy kartę kapłanki i kartę królowej buław. Także jeżeli jesteś w stałym związku, to osoba ma ochotę na skok w bok i już teoretycznie ma nawet osobę pewną na oku, a jeżeli na przykład jesteś w jakiejś takiej relacji koleżeńskiej, to osoba, o której w tym momencie pomyślałaś czy pomyślałaś, ma ochotę po prostu z tobą wejść w jakiś taki nieformalny związek, ale taki związek, o którym tylko wy będziecie wiedzieli. Z tego względu, że karta kapłanki to jest karta osoby trzymanej w ukryciu. No i też ewidentnie podobacie się osobie, o której w tym momencie pomyślałaś czy pomyślałeś. I tak jak tutaj karta pierwsza, karta śmierci podpowiada, że osoba, o której pomyślałaś bądź pomyślałeś, ma ochotę zupełnie na inny rodzaj znajomości z tobą. Także teraz sprawdźmy grupę kart numer 4, co tutaj karty pokazują.
Jeżeli chodzi o Was, to tutaj widzę, że dość słabo widzicie na podglądzie, to tutaj mam wrażenie, że dla niektórych może być taka sytuacja, że osoba, o której w tym momencie pomyślałaś bądź pomyślałeś, ma ochotę jakby oddalić się od Ciebie, jakby przez jakiś czas przestać się z Tobą kontaktować. Karta rycerza buław, osoba oddala się, as mieczy i wisielec. As mieczy odcięcie się i wisielec to jest sytuacja, w której dana relacja tak jakby na obecną chwilę jest wyciszona i nie ma żadnej kontynuacji. I z drugiej strony też dla niektórych osób może być to sytuacja, w której dana osoba liczy na jakiś romans z tobą, z tym, że też tak jakby miała ochotę na dłuższą tego typu relację i być może też ma ochotę po prostu Cię o tym powiadomić. As mieczy to też jest karta informacji. Ma ochotę może Ci w jakiś to sposób po prostu dać do zrozumienia, że jej się podobasz i miałaby ochotę właśnie na taką relację czysto, że tak powiem, bez zobowiązań. Także to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze czytania. Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie tego filmiku i do następnego razu. Pozdrawiam.